Zostawcie się! Wiggle wiggle wiggle, yeah. wiggle, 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 yeah. wiggle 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 yeah, wiggle wiggle yeah, wiggle yeah. wiggle yeah, wiggle wiggle yeah yeah, the wiggle yeah, the wiggle yeah yeah, boomag and sexy and I know it, yo, yo. Siema Dawid, zrobisz gagri gagri? Gagri gagri gagri. Dzięki za donate'a! Nikolka wpłacił 1 zł. Dawidku, mam dla Ciebie pytanie. Jeśli dziś jest 0 stopnia Celsjusza, a jutro ma być dwukrotnie chłodniej, to ile jutro będzie stopni Celsjusza? Powtarzam, jeśli dziś jest 0 stopnia Celsjusza, a jutro ma być dwukrotnie chłodniej, to ile jutro będzie stopni Celsjusza? 24 albo 25. Zależy. Zależy, ile będzie? A ile masz lat? Szesnaście. Szesnaście? Tak. O, szesnaście. Zostawcie